Do stanu wydmuszki, którą napełniono inną już zgoła treścią. I dziś ta historia się powtarza, ponieważ działa przeciwko zdrowiu, życiu, mieniu Polaków, działa rząd wywijający biało-czerwoną i pieczętujący to wszystko orłem w koronie, wycierający sobie gęby, szanowni państwo, te zdradzieckie mordy plus, wycierający sobie żołnierzami wyklętymi, powstańcami i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście największa tragedia dziejowa, której, której mamy straszną okazję być świadkami, no to jest fakt występowania władzy duchownej. Niestety gremialnie, nie licząc, nie licząc wyjątków od reguły, występowanie władzy duchownej w charakterze żyranta bezprawia samowoli władzy świeckiej. Tego Rzeczpospolita nie oglądała. Hugon Kołłątaj, piekłoszczak wspomniany, który tu grasował, tu grasował w drugiej połowie